Reklamy. Czas na najnowsze fakty RMF FM o godzinie 12. Przedstawi je tym razem Katarzyna Staszko. Dzień dobry. Dzień dobry, witam, zapraszam. Fakty rozpoczniemy od skutków nocnego ataku Rosjan na Odessę. Eksplozje słychać też na okupowanym przez Rosjan Krymie. Jechał po pijanemu, spowodował kolizję i uciekł. Burmistrz Nowego Miasta na Mazowszu z zarzutem. Kierowcy w Zachodniopomorskim, uwaga, zablokowana jest krajowa jedenastka. Co najmniej 9 rannych, uszkodzone magazyny zbożowe w odeskim porcie i zniszczone budynki cywilne. To skutki nocnego ataku Rosjan na Odessę i już jej najbliższe okolice. Więcej szczegółów ma nasz reporter Mateusz Chłystun.
Dzień dobry, kłaniam się.
Mateusz, co dokładnie działo się minionej nocy?
Jak przekazują siły powietrzne kraju naszych wschodnich sąsiadów, armia Putina skierowała na Ukrainę łącznie ponad 60 pocisków i dronów, z których 37 zestrzelono. Doradca ukraińskiego prezydenta Michajło Podoliak przekazał, że część uderzyła m.in. w magazyny zbożowe w głównym porcie nad Morzem Czarnym. Zdaniem polityka to kolejny etap działań Kremla po wypowiedzeniu tzw. umowy zbożowej, czyli próba uniemożliwienia eksportu zgromadzonego tam ziarna. W wyniku eksplozji nad miastem z kolei w kilku budynkach, w tym także w hotelach, wypadły szyby. W samym mieście rannych zostało 6 osób, wśród nich jest 9-letnie dziecko.
Mateusz, Ukraińcy informują też o licznych eksplozjach na okupowanym przez Rosjan Krymie.
No, chodzi o wybuchy i trwający od kilku godzin pożar na poligonie starokrymskim w rejonie kirowskim na okupowanym półwyspie. Według informacji przekazywanych przez ukraińskie media płoną tam składy amunicji. Ewakuowano też kilka okolicznych wsi. Początkowo w sieci pojawiały się doniesienia, jakoby eksplozje miały być efektem działań ukraińskich służb specjalnych. Główny Zarząd Wywiadu temu jednak zaprzecza.
A teraz bardzo ważna, dobra informacja sprzed chwili. Mamy już oficjalne potwierdzenie, że nasz himalaista Andrzej Bargiel zdobył dzisiaj o 4 rano czasu polskiego ośmiotysięcznik Gasherbrum II. Andrzej zjeżdża z niego na nartach i jest już poniżej obozu pierwszego. Niedługo powinien pojawić się w bazie. Do tego tematu będziemy oczywiście wracać. Uwaga kierowcy, dwie osoby zostały ranne w wypadku na drodze krajowej nr 11 w Kądzielnie w Zachodniopomorskiem. Tam zderzyły się trzy samochody osobowe. Wprowadzono ruch wahadłowy. Zarzut prowadzenia samochodu po pijanemu usłyszał burmistrz Nowego Miasta na Mazowszu. W Faktach ujawniliśmy, że samorządowiec pod koniec maja spowodował kolizję i uciekł z miejsca zdarzenia.
Dakara mu pokażę. Ciekawe, czy to będzie widać na kamerce.
Gdy zatrzymali go świadkowie, miał 2 promile alkoholu w organizmie. Po odebraniu prawa jazdy burmistrz za pieniądze gminy zatrudnił sobie kierowcę. Krzysztof Zasada zajmuje się tą sprawą. Krzysztof, a jak Sławomir Z. odniósł się do zarzutów?
Podczas przesłuchania nie przyznał się do winy. Nie chciał jednak odpowiadać na pytania śledczych, a